Cześć, nazywam się Michał Kliszczak, jestem właścicielem firmy EACTIVE. Z inicjatywy mojego zespołu nasza firma wzięła udział w tegorocznej edycji Szlachetnej Paczki. Akcja polega na tym, aby wspomagać rodziny, które znalazły się w trudnej sytuacji. My wybraliśmy dwie kobiety, matkę i córkę. Mieszkają we Wrocławiu, żyją w bardzo skromnych warunkach, zmagają się z wieloma problemami życiowymi i zdrowotnymi. Pracownicy sami zorganizowali zbiórkę pieniędzy, firma zapewniła dodatkową kwotę i za te pieniądze kupiliśmy wszystko to, czego ta rodzina potrzebuje.
Dzisiaj pojechaliśmy po prezenty na święta, bo organizujemy szlachetną paczkę dla jednej rodziny.
Wybór prześcieradła to nie jest najprostsza rzecz, o czym przekonałem się dzisiaj. To niesamowite, jak wiele prześcieradeł można znaleźć na półkach sklepowych, co mnie bardzo rozbawiło. Poszukiwanie idealnego prześcieradła czasami jest praktycznie niemożliwe. Dzisiaj było niemożliwe, nie znalazłem tego prześcieradła. Natomiast prześcieradło będzie, znajdzie się i dostanie się do paczki jakimś cudownym sposobem i zostanie wysłane razem z nią. Także nie ma się co martwić, prześcieradło dotrze.
Kupiliśmy w ogóle boiler, kupiliśmy proszki do prania, czekolady, słodycze. Nakupowaliśmy jeszcze dużo, dużo tych... Co myśmy nakupowali? Herbaty! Chyba z 10 paczek herbaty. Ale to jest dobra herbata i sprawdzaliśmy, czy jest na pewno z Polski, żeby wspierać polskie przedsiębiorstwa.
Chciałabym pozdrowić wszystkich, którzy wzięli udział w tegorocznej edycji Szlachetnej Paczki. Wierzę, że wspólnie przygotowaliśmy wiele wspaniałych prezentów i pomogliśmy wielu rodzinom, które dzięki naszemu zaangażowaniu będą miały wspaniałe święta. Chciałabym podziękować moim kolegom i koleżankom z pracy, bez których projekt by się nie udał.
Widzę, że jest to realna pomoc. Widzę, jak wiele satysfakcji daje nam angażowanie się w takie działanie. Dlatego szczerze zachęcam wszystkie firmy do wzięcia udziału w tej szlachetnej akcji.
Zapraszam do kontaktu ze mną, jeśli będziecie szukali kiedyś jakiegoś prześcieradła, chętnie Wam pomogę.